Witaj. Tutaj analizujemy to, czego kobiety nie mówią wprost, ale bardzo mocno czują. Posłuchaj. Jest moment, w którym facet zaczyna czuć, że coś w relacji jest nie tak, ale jeszcze nie potrafi tego jasno nazwać. Nie ma jednej konkretnej sytuacji, jednego zdania, jednego konfliktu, który wszystko wyjaśnia. Jest raczej narastające uczucie ciężaru. Coraz częściej łapiesz się na tym, że zamiast spokoju czujesz napięcie. Zamiast radości czujesz czujność. Zamiast naturalności zaczynasz się zastanawiać, co powiedzieć, jak się zachować, czego lepiej nie poruszać. I bardzo często w tym momencie mówisz sobie, że to chwilowe, że każda relacja ma trudniejsze etapy, że nie można oczekiwać ideału. Problem w tym, że to nie jest kwestia ideału. To jest kwestia granic. Granic, które zaczynają się powoli rozmywać, a ty orientujesz się dopiero wtedy, gdy jesteś już daleko poza tym, na co kiedyś byś się zgodził. Najbardziej podstępne w takich sytuacjach jest to, że zmiany zachodzą stopniowo. Nie ma jednego momentu, w którym wszystko się psuje. Jest raczej proces, w którym przyzwyczajasz się do coraz większego dyskomfortu, aż zaczynasz traktować go jak normę. Nigdy nie toleruj sytuacji, w której brakuje ci szacunku, nawet jeśli ten brak szacunku jest ukryty pod żartem, emocjami albo tłumaczeniem, że ktoś taki już jest. Brak szacunku bardzo rzadko wygląda dramatycznie na początku. To nie są od razu krzyki czy otwarte upokorzenia. To są drobne rzeczy. Ironia, która niby jest żartem, ale zostawia po sobie niesmak. Komentarze, które niby są niewinne, ale podważają twoje decyzje, ambicje albo męskość. Porównania do innych facetów, nawet rzucone pół żartem. Na początku możesz to zignorować, bo nie chcesz robić problemu. Myślisz, że to drobiazg, że nie ma sensu się czepiać. Ale za każdym razem, gdy to ignorujesz, wysyłasz sygnał, że twoje granice są elastyczne. A granice, które są elastyczne, bardzo szybko przestają istnieć. Z czasem te drobne docinki zaczynają się nasilać. Pojawia się lekceważenie twojego zdania. Twoje potrzeby zaczynają być odkładane na później. Twoje reakcje są bagatelizowane. Szacunek w relacji nie polega na tym, że druga osoba zawsze się z tobą zgadza. Polega na tym, że traktuje cię poważnie, że twoje emocje nie są wyśmiewane, że twoje granice nie są regularnie testowane. Jeśli czujesz, że musisz się bronić przed czyimiś słowami albo tłumaczyć, dlaczego coś cię boli, to znaczy, że coś jest nie tak. Nigdy nie toleruj sytuacji, w której twoje uczucia są systematycznie unieważniane. To jeden z najbardziej destrukcyjnych mechanizmów w relacji, bo działa bardzo cicho.
Mówisz, że coś cię rani, a w odpowiedzi słyszysz, że przesadzasz, że robisz problem z niczego, że znowu dramatyzujesz. Za pierwszym razem może to być reakcja obronna, za drugim może być brak zrozumienia. Ale jeśli to się powtarza, zaczyna się bardzo niebezpieczny proces. Zaczynasz się zastanawiać, czy faktycznie nie jesteś zbyt wrażliwy, czy twoje reakcje są adekwatne, czy może naprawdę robisz problemy tam, gdzie ich nie ma. I zamiast ufać sobie, zaczynasz polegać na interpretacji drugiej osoby. To jest moment, w którym tracisz grunt pod nogami. Bo jeśli nie możesz ufać własnym emocjom, to bardzo trudno jest podejmować jakiekolwiek decyzje. Relacja, w której jedna strona ma prawo do emocji, a druga ma je tłumić, nie jest relacją partnerską. To jest układ sił. I im dłużej w nim tkwisz, tym bardziej zaczynasz się kurczyć. Coraz rzadziej mówisz to, co naprawdę myślisz. Coraz częściej wybierasz ciszę, bo jest bezpieczniejsza niż konfrontacja. Ale ta cisza nigdy nie jest neutralna. Ona zawsze coś kosztuje. Nigdy nie toleruj chaosu emocjonalnego, ciągłego przyciągania i odpychania, znikania i wracania bez wyjaśnień, zmiennych nastrojów, które sprawiają, że nigdy nie wiesz, na czym stoisz. Taki chaos bywa mylony z intensywnością, pasją, silnymi emocjami. W rzeczywistości jest sygnałem braku stabilności, a brak stabilności bardzo szybko zaczyna wpływać na twoje życie. Zaczynasz żyć w trybie oczekiwania. Sprawdzasz telefon częściej niż byś chciał. Analizujesz ciszę. Zastanawiasz się, czy coś zrobiłeś nie tak. Twoje samopoczucie zaczyna zależeć od czyjejś dostępności. I nawet jeśli na początku tłumaczysz to sobie zakochaniem, z czasem czujesz, że coś jest nie w porządku. Relacja nie powinna sprawiać, że czujesz się ciągle napięty. Chaos emocjonalny bardzo często idzie w parze z brakiem odpowiedzialności. Jeśli druga osoba znika, a potem wraca, oczekując, że wszystko będzie jak dawniej, bez rozmowy, bez wyjaśnień, bez wzięcia odpowiedzialności za swoje zachowanie, to wysyła bardzo jasny sygnał. Twój czas i twoje emocje nie są traktowane poważnie. A jeśli to tolerujesz, uczysz ją, że może tak robić bez konsekwencji. Nigdy nie toleruj bycia opcją. To jeden z najbardziej bolesnych, a jednocześnie najczęściej racjonalizowanych schematów. Jeśli masz poczucie, że jesteś obecny tylko wtedy, gdy komuś jest wygodnie, a znikasz z radaru, gdy pojawia się coś ciekawszego, to nie jest przypadek. To jest dynamika, w której twoja obecność jest wykorzystywana, ale niedoceniana. Bycie opcją oznacza brak jasności. Oznacza, że nie wiesz, czy jesteś wyborem, tylko zapasowym rozwiązaniem.
I bardzo często facet w takiej sytuacji zaczyna robić więcej. Bardziej się stara, bardziej się dopasowuje, bardziej inwestuje, licząc na to, że w końcu zostanie wybrany. Problem polega na tym, że w ten sposób tylko pogłębia nierównowagę. Relacja, w której jedna osoba ma pełną swobodę, a druga żyje w niepewności, nigdy nie będzie zdrowa. Nawet jeśli są w niej momenty bliskości, nawet jeśli są chwile, które dają nadzieję. Te chwile bardzo często służą tylko temu, żebyś został trochę dłużej. Nigdy nie toleruj braku odpowiedzialności za własne zachowanie. Jeśli za każdy konflikt winny jesteś ty, twoje reakcje, twoje emocje albo twoje słowa, to coś jest bardzo nie tak. Dojrzała osoba potrafi spojrzeć na siebie krytycznie, potrafi powiedzieć, że popełniła błąd. Jeśli zamiast tego zawsze spotykasz się z obroną, atakiem albo odwracaniem sytuacji, to wchodzisz w układ, który z czasem zniszczy twoją pewność siebie. Ten mechanizm działa powoli. Najpierw zaczynasz się zastanawiać, czy faktycznie nie przesadzasz. Potem coraz rzadziej zabierasz głos, aż w końcu przestajesz ufać własnym odczuciom. Facet, który przestaje ufać sobie, bardzo łatwo traci orientację. I bardzo trudno jest mu potem odbudować poczucie własnej wartości. Nigdy nie toleruj sytuacji, w której musisz ciągle udowadniać swoją wartość. Relacja nie powinna być egzaminem, którego nigdy nie zdajesz. Jeśli masz poczucie, że cokolwiek zrobisz, i tak będzie za mało, że zawsze możesz zrobić coś lepiej, szybciej, mocniej, to znak, że jesteś w dynamice, która będzie cię tylko wysysać. Zdrowa relacja daje poczucie, że jesteś wystarczający. Nie idealny, ale wystarczający. Jeśli zamiast tego czujesz ciągłą presję, to znaczy, że twoja wartość jest warunkowa. A warunkowa wartość bardzo szybko zamienia się w ciągły lęk przed utratą. Na tym etapie wielu facetów zaczyna zdradzać samego siebie. Rezygnuje z rzeczy, które były dla niego ważne. Odkłada swoje potrzeby na później. Tłumi emocje, żeby było spokojnie. I bardzo często tłumaczy to sobie miłością albo dojrzałością. Ale to nie jest dojrzałość. To jest rezygnacja. Relacja nie powinna wymagać od ciebie, żebyś przestawał być sobą. Jeśli czujesz, że musisz się ciągle pilnować, chodzić na palcach i uważać na każde słowo, to sygnał ostrzegawczy. Spokój, który jest okupiony autocenzurą, nie jest prawdziwym spokojem.
Jest jeszcze jedna rzecz, której nigdy nie wolno tolerować, a o której wielu mężczyzn orientuje się dopiero bardzo późno. To moment, w którym relacja zaczyna cię zmieniać w sposób, który nie jest dla ciebie dobry. Nie chodzi o naturalne kompromisy czy dojrzewanie razem z kimś. Chodzi o sytuację, w której stajesz się bardziej wycofany, mniej pewny siebie, mniej spokojny niż byłeś wcześniej. Jeśli relacja zamiast cię wzmacniać, systematycznie cię osłabia, to nie jest cena, którą warto płacić.
Bardzo często dzieje się to w sposób niemal niezauważalny. Najpierw rezygnujesz z drobnych rzeczy, z planów, które nie pasują do jej nastroju, z rozmów, które mogłyby wywołać konflikt, z własnych opinii, bo i tak spotykają się z oporem albo lekceważeniem. Potem zaczynasz rezygnować z większych rzeczy, z czasu dla siebie, z pasji,
Z relacji z innymi ludźmi, aż w końcu orientujesz się, że twoje życie kręci się głównie wokół jednej osoby i jej reakcji. Nigdy nie toleruj sytuacji, w której twoje granice są regularnie przesuwane. Granice nie są po to, żeby je testować w nieskończoność. Są po to, żeby chronić twoją równowagę. Jeśli raz je stawiasz, a potem za każdym razem pozwalasz je przekroczyć, uczysz drugą osobę, że twoje słowa nie mają pokrycia w czynach. Z czasem przestają być traktowane poważnie. Wielu facetów myli stawianie granic z byciem agresywnym albo zamkniętym. To błąd. Granice nie polegają na kontroli drugiej osoby. Polegają na kontroli własnego udziału w sytuacji. Jeśli coś cię rani, mówisz o tym raz, jasno i spokojnie. Jeśli sytuacja się powtarza, nie tłumaczysz jej w nieskończoność. Wyciągasz konsekwencje. Bez dramatów, bez gróźb, bez manipulacji. Po prostu decydujesz, że nie bierzesz w tym dalej udziału. Nigdy nie toleruj relacji, w której czujesz się samotny mimo bycia z kimś. To jeden z najbardziej bolesnych stanów, bo jest sprzeczny sam w sobie. Jesteś w relacji, a jednocześnie nie masz poczucia wsparcia, zrozumienia ani prawdziwej bliskości. Rozmowy są powierzchowne albo napięte. Twoje problemy są bagatelizowane. Twoje emocje nie spotykają się z empatią. Samotność w relacji jest znacznie gorsza niż samotność poza nią. Poza relacją masz przynajmniej jasność. Wiesz, gdzie stoisz. W relacji, która nie daje bliskości, cały czas masz nadzieję, że coś się zmieni. I właśnie ta nadzieja sprawia, że zostajesz dłużej niż powinieneś. Nigdy nie toleruj sytuacji, w której twoje potrzeby są przedstawiane jako problem. Każdy człowiek ma potrzeby. Potrzeby bliskości, szacunku, stabilności, uwagi.
Jeśli za każdym razem, gdy mówisz o tym, czego potrzebujesz, słyszysz, że jesteś zbyt wymagający, zbyt emocjonalny albo że to nie jest dobry moment, to znak, że twoje potrzeby nie są traktowane poważnie. Relacja nie polega na tym, że jedna osoba ma potrzeby, a druga ma się dostosować. Bardzo ważnym sygnałem ostrzegawczym jest też moment, w którym zaczynasz usprawiedliwiać czyjeś zachowanie przed samym sobą albo przed innymi. Tłumaczysz jej reakcję trudnym dzieciństwem, stresem, złymi doświadczeniami z przeszłości. Oczywiście kontekst ma znaczenie, ale kontekst nie usprawiedliwia wszystkiego. Zrozumienie czyichś problemów nie oznacza, że musisz brać na siebie ich konsekwencje. Nigdy nie toleruj relacji, w której czujesz, że musisz zasłużyć na normalne traktowanie. Szacunek, spójność i uczciwość nie są nagrodą. Są podstawą. Jeśli masz wrażenie, że dobre dni są czymś, na co musisz zapracować, a złe są normą, to znak, że dynamika jest odwrócona. Relacja powinna być miejscem, w którym obie strony dają i biorą, a nie miejscem, w którym jedna strona ciągle się stara, a druga decyduje. Odejście z takiej relacji jest trudne, nie dlatego, że jest złe, ale dlatego, że wymaga zmierzenia się z rzeczywistością. Z faktem, że zainwestowałeś czas, emocje i energię w coś, co nie przyniosło tego, czego oczekiwałeś. Wielu facetów zostaje właśnie dlatego, bo boją się uznać, że coś nie zadziałało, ale trwanie w czymś tylko dlatego, że już w to zainwestowałeś, jest jednym z największych błędów, jakie można popełnić. Nigdy nie toleruj relacji, w której boisz się być sobą. Jeśli boisz się powiedzieć, co myślisz, jeśli boisz się pokazać słabość, jeśli boisz się poruszyć ważne tematy, bo wiesz, że spotkają się z atakiem albo chłodem. To nie jest bezpieczeństwo, to jest adaptacja do napięcia, a życie w ciągłej adaptacji bardzo szybko prowadzi do wypalenia. Relacje, które są zdrowe, nie są idealne. Zdarzają się konflikty, nieporozumienia i trudne momenty. Ale w zdrowej relacji masz poczucie, że jesteście po tej samej stronie, że nawet w konflikcie jest szacunek. Jeśli zamiast tego czujesz, że każda trudniejsza rozmowa jest walką, to sygnał, którego nie wolno ignorować. Nigdy nie toleruj relacji, w której twoja intuicja od dawna mówi ci, że coś jest nie tak, a ty ją zagłuszasz. Intuicja nie jest magicznym zmysłem. Jest sumą sygnałów, które twój umysł zbiera szybciej, niż potrafisz je logicznie poukładać.
Jeśli od dłuższego czasu czujesz niepokój, napięcie albo wewnętrzny opór, to bardzo możliwe, że widzisz coś, czego jeszcze nie chcesz nazwać. Na końcu wszystko sprowadza się do jednego pytania. Czy ta relacja sprawia, że stajesz się lepszą wersją siebie, czy coraz bardziej oddalasz się od tego, kim byłeś i kim chciałbyś być? Jeśli odpowiedź jest trudna, jeśli musisz się długo zastanawiać, to już jest odpowiedź. Nigdy nie toleruj relacji, która odbiera ci szacunek do samego siebie. Bo bez tego żadna bliskość nie ma sensu. Lepiej być samemu i mieć spokój, niż być z kimś i ciągle walczyć ze sobą. Relacje mają dodawać siły, a nie ją zabierać. I im szybciej to zrozumiesz, tym szybciej przestaniesz godzić się na mniej, niż naprawdę potrzebujesz. Jeśli te treści są dla ciebie wartościowe, możesz zostawić polubienie lub subskrypcję. Dziękuję, że byłeś ze mną.